Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wreszcie S2 wjechała na mój podjazd. Będziemy coś dubać. Tak jak widzicie, nie ma głowicy, nie ma turbiny. Turbina dzięki kupciowi została odnowiona. Może nawet wygeneruje trochę więcej koni niż ta, co była wcześniej. Głowica jest zrobiona. Trzeba wyjąć silnik. Sprawdzić wszystko w silniku, co się dzieje. Może będą nowe korby, może będą nowe tłoki. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Czy będziemy podnosić moc, czy nie, to się wszystko okaże. Jako że nie sprzątałem tego auta jeszcze, na razie wygląda tak, jak wygląda. O, tutaj sobie coś sprawdzam, bo mi się nie chcą szyby zamykać. To postanowiłem, że dzisiaj je troszeczkę, że tak powiem, przejadę. Zobaczcie, tutaj są naleciałości lat 11-13, bo tak mniej więcej tyle auto to stało. Ktoś się zapyta, po co ci ten gruz? Oczywiście, że się tacy znajdą. A ja powiem, że lubię takie gruzy. Zobaczcie, to jakieś gniazdo było. Tak więc dzisiaj biorę się za sprzątanie. Z tego właśnie względu, że chcę wyjąć silnik i większość rzeczy wyląduje w środku w aucie, a tutaj jacyś pasażerowie jeździli, jakieś dalmatyńczyki. Zobaczcie, ile tu kudów jest. Jakieś płyty. No, chciałbym troszeczkę to dzisiaj ogarnąć. Nie jakoś, żeby nie przyszło komuś do głowy, że to będę robił na gotowo. No nie będę robił tego na gotowo. To będzie wszystko i tak tutaj rozbierane. Ale najważniejsze jest dla mnie w tym momencie Aby wyjąć silnik, zrobić w nim delikatny remont lub go tylko odświeżyć, wyczyścić to, co mogę tu wyczyścić, pozmieniać rzeczy, które muszę tu pozmieniać, i złożyć to z powrotem. Plan jest taki, że obiecałem swojemu tacie, że będziemy tym autem jeździć za 2 lata. Będziemy jeździć tym autem za 2 lata? To znaczy już pół roku minęło. I jeszcze nic nie zrobiłem od tamtego czasu, więc dlatego postanowiłem się za to zabrać, bo czas leci. A jednak obietnica najbliższej osobie, jakim jest rodzic, no musi być spełniona. Biorę sobie to za punkt honoru i muszę to ogarnąć. Tak więc zabieram się dzisiaj trochę do roboty. Jak już odkurzę w środku, odmucham co mam odmuchać, to pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Na razie wygląda tak, jak wygląda. Auta jeszcze ani nie myłem, ani nie czyściłem, ani nie robiłem kompletnie nic z tym autem, oprócz tego, że przegrzałem głowicę. No, to byłem ja. Nie wstydzę się tego. Zobaczcie, jak się drzwi zamykają. Życzę Wam, żeby w każdym Waszym trupie nowym się tak zamykały trupy. Tak jak ten trup. Dobra, biorę się za robotę i spotkamy się już po myciu. Tak więc bagażnik wstępnie jest wyczyszczony, odkurzony. Tutaj taki jest niebieski karpecik. Jak na lat kilkanaście dziesiąt, nie ma dramatu. Denerwujemy ten hak, który jest tutaj zamontowany. Już mówiłem, że go zdejmę. Jeżeli nie uda mi się oryginalnego założyć, to nie będzie żadnego tutaj haka. No a tak to o, tutaj coś poczyściłem, tak żeby w miarę tutaj było, wiecie, czysto i nie było syfu. Nawet nieźle to wygląda jak na takiego gruza. Zaraz wrzucę koło i bagażnik będę mógł sobie tutaj zamknąć. Co odkurzam, to wychodzą oczywiście te włosy białe po psach. Ja nie mam nic do psów, ale robić z bagażnika budę to trochę słabo.
Tym bardziej w takim gruzie S2, no. Co tam macie Fiata Punto za 1000 zł, to może i to nikomu nie będzie przeszkadzać. Ale w takim aucie to trochę żal, że ktoś tak zrobił. No ale nic, będziemy czyścić. Oczywiście podsufitka będzie do zdjęcia. Trzeba będzie założyć nowy, nowy materiał, bo ten już dawno powiedział do widzenia. Na razie mi to nie przeszkadza absolutnie. Słupek C, tutaj jest plastik połamany. Trzeba będzie to załatwić. Tutaj też jest połamany plastik, narożnik. Tutaj chyba szyba była pęknięta, bo było szkło. Ale która szyba, to nie wiem. Która tutaj jest Siglo jest zerem. A jakie są boczne? Z czwórką. No, to tylna szyba była albo wymieniana, albo była cała klapa może wymieniana, cholera wie. Na razie nie będę się tym zajmował. Szyba jest jaka jest. A tutaj jakie są szyby? Tutaj nie ma cyferki, tutaj też nie ma cyferki. To tylko na tych bocznych by była cyferka. Przednia szyba też chyba była wymieniana. No, jest Pilkington założony. Także trochę auto tutaj poprzechodziło swoje. W każdym bądź razie, tak jak widzicie, coś tutaj sobie zaczynam powoli ogarniać, tak żeby przygotować się, żeby tu wrzucać gruz z całego silnika i tak dalej, i tak dalej. Bateryjka mi się ładuje, tutaj jest miejsce na baterię. Oczywiście takich dodatkowych rzeczy ktoś tutaj dołożył, no to wszystko trzeba będzie wypruć. Tak samo tutaj jest coś dołożone. To chyba jest do haka akurat, ale to nie wiem co to, jakie to miało tutaj zadanie. Powiem wam, że nawet ta niebieska tapicerka tutaj w bagażniku jest w niezłym stanie. Jak na tyle lat oczywiście. Tutaj mamy roletkę, jest wyścielane też takim samym tutaj pluszem, czy tam jak to tam się nazywa ten materiał. Tak jak mówię, troszeczkę tak ogarnąłem, żeby nie śmierdziało. No tutaj strasznie śmierdziało psem i paliwem tak naprawdę, bo tutaj był zdejmowany wieko od zbiornika, bo tam był problem, ale później wam ten problem pokażę, jak już będziemy sobie coś tutaj działać. Tu chyba reparaturka jakaś była robiona, bo widzę, że przewody wszystkie takie same i ta guma nie jest założona tak jak trzeba. No dobra, na razie tutaj tyle, działam dalej.
No i dobra, tutaj mamy zakończone. Dobrze to wygląda. Koło zapasowe jest założone, znaczy włożone w przestrzeń koła zapasowego, pełna wymiarówka. Elegancko. Można tutaj powoli wyścielić za chwilę czymś, jakąś folią, pudełeczkami, tak żeby nam się tutaj już nic nie brudziło. I tak to będę wszystko rozbierał, bo to jest do czyszczenia, do mycia i do pielęgnacji, ale wstępnie jest bardzo dobrze. No dobra, czas teraz delikatnie przejechać środek, fotele do przodu. Tutaj fotel, zobaczcie, co tu się od Janie Pawła. Chyba wyjmę ten fotel, jeden i drugi, tam trzeba otworzyć drzwi. Wyjmę ten fotel i wszystko tutaj sobie wyczyszczę. Składam sobie tutaj powoli, ale pokażę Wam taką ciekawostkę. Tu jak fotele się składało, to tutaj się fotel zaczepiało, a tu się wkładało zagłówek. I mieliśmy płaską podłogę w całym bagażniku. I taka to była kiedyś motoryzacja. Tu się wyjmuje, tu się wkłada. O, tak to kiedyś się produkowało auta. Żeby otworzyć tutaj, to trzeba było też otworzyć drzwi. Dobra, mam tu podkurzane. Bagażnik tył jest zrobiony na, o, może nie na gotowo, ale jest bardzo fajnie. Ten sznurek tam można schować. O, patrzcie, jeszcze taki skubaniec tu wyszedł. Ajajajajajajaj. Niektórzy by powiedzieli, że to był kurnik, a ja wam powiem, że to była psia buda. Na jakieś dwa długowłose skurkowańce. No i co, na dzisiaj tyle. Tyle, co mogłem odkurzyć, to odkurzyłem. Ładnie, czysto. Jakby ktoś nie wiedział i się urodził wczoraj, to w latach 80. i 90. coś takiego jak tutaj widzicie, to był luksus. Nie mówię o tych pudełkach tutaj zbierających wilgoć, ale O takiej przestrzeni ładunkowej dużo ludzi marzyło, a nie każdy mógł mieć. Płaska podłoga, można było spać. Dobra, na dzisiaj dziękuję Wam. Spotkamy się już niedługo w kolejnym materiale tutaj odnośnie S2 i miejmy nadzieję, że <clears throat> dopiszecie z oglądalnością. Trzymajcie się i cześć.